Witajcie, moi ukochani bracia i siostry. Niech pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa i miłość Matki Bożej Częstochowskiej będzie z wami wszystkimi w tym błogosławionym dniu, dzisiejszej niedzieli, dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gdy rozpoczynamy ten nowy tydzień, nasze serca przepełnione są wdzięcznością za dar życia, za każdy oddech, który możemy wziąć, za chleb na naszych stołach i za nieustanną miłość naszego Pana, który nigdy nas nie opuszcza. Dzisiaj, w tym świętym dniu niedzielnym, kiedy dzwony kościelne wzywają nas do modlitwy, pragniemy złożyć przed Tobą, Panie, wszystkie nasze troski, lęki i nadzieje. Ty, który znasz każdą łzę, która spłynęła po naszych policzkach, każdy ból, który przeszył nasze serca, każdą bezsenną noc spędzoną w niepokoju, przyjmij nasze modlitwy jak kadzidło wznoszące się przed Twoje święte oblicze. Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze. Ojcze miłosierny, gdy patrzymy na nadchodzący tydzień, wiemy, że może przynieść wyzwania, których jeszcze nie znamy. Możemy stanąć przed trudnymi decyzjami w pracy, przed problemami zdrowotnymi w naszych rodzinach, przed konfliktami, które będą testować naszą cierpliwość i miłość. Być może niektórzy z nas borykają się z samotnością, która staje się szczególnie dotkliwa w weekendy, gdy widzimy szczęśliwe rodziny idące razem do kościoła, a my czujemy się jak zagubieni wędrowcy bez celu. Znasz, Panie, pustynie, przez które przechodzimy. Widzisz, jak czasami uśmiechamy się na zewnątrz, podczas gdy w środku jesteśmy rozbici na kawałki, jak mozaika, której fragmenty próbujemy sklejać każdego ranka, by móc funkcjonować w świecie. Znasz samotność młodej matki, która nie śpi nocami, karmiąc swoje dziecko i martwiąc się o przyszłość, o to, czy będzie dobrą mamą, czy jej dziecko będzie zdrowe i szczęśliwe. Widzisz łzy starszego człowieka, który siedzi przy oknie, patrząc na pustą ulicę, czekając na telefon od dzieci, które są zbyt zajęte swoimi życiami, by pamiętać o rodzicu, który dał im wszystko. Słyszysz westchnienia tego, kto szuka pracy od miesięcy, a każde nie sprawia, że traci nie tylko nadzieję na zatrudnienie, ale także wiarę we własne umiejętności, we własną wartość. Dostrzegasz walkę tego, kto zmaga się z chorobą, który każdego ranka budzi się z bólem, a każda wizyta u lekarza przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Widzisz małżeństwa, które kiedyś były pełne miłości, a teraz ledwo ze sobą rozmawiają, gdzie słowa stały się bronią, a milczenie sposobem na unikanie kolejnych ran.
Duchu Święty, zstąp na nas w tej chwili jak ożywczy deszcz na spieczoną ziemię. Tchnij na nas Twoje pocieszenie, Duchu prawdy i miłości, który prowadzisz nas do całej prawdy. Uwolnij nas od lęków, które nas paraliżują jak niewidzialne łańcuchy, od niepokojów, które kradną nam spokój jak złodziej w nocy, od gorzkich myśli, które trułują nasze serca jak powolna trucizna. Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze. Niech Twoja światłość rozjaśni ciemne zakątki naszych dusz, gdzie ukrywamy ból sprzed lat, wstyd za popełnione błędy, rozpacz z powodu straconych możliwości. Tam, gdzie mieszka strach przed przyszłością, niech zagości Twój pokój. Tam, gdzie panuje żal za przeszłością, niech zakwitnie nadzieja. Tam, gdzie czujemy pustkę i bezsenność życia, niech zapłonie ogień Twojej miłości. Panie, przynosimy Ci dzisiaj wszystkich tych, którzy czują się przytłoczeni obowiązkami. Matki, które próbują pogodzić pracę zawodową z wychowaniem dzieci, czując się ciągle winne, że nie robią nic wystarczająco dobrze. Ojców, którzy pracują po kilkanaście godzin dziennie, by zapewnić rodzinie bezpieczeństwo finansowe, ale tracą przy tym kontakt z własnymi dziećmi. Młodych ludzi, którzy stoją przed wyborem kierunku studiów lub pierwszej pracy, czując presję całego świata na swoich barkach. Matko Najświętsza, Królowo Polski, Matko Bożej Częstochowskiej, której oblicze jest naznaczone bliznami, ale promieniejące miłością, okryj nas swoim płaszczem. Ty, która stałaś pod krzyżem i widziałaś najgorszy ból, jaki może doświadczyć matka, śmierć własnego dziecka, pocieszaj tych, którzy dziś cierpią. Ty, która powiedziałaś, niech mi się stanie według słowa Twego, nie znając przyszłości, ale ufając Bogu całkowicie, naucz nas tej samej pokory i zaufania Bożej woli, nawet gdy nie rozumiemy Jego planów. Przejdź przed naszymi niemożliwymi sprawami, Matko, przed problemami, które wydają się nie do rozwiązania jak góry nie do przejścia, przed chorobami, które nie chcą ustąpić mimo leczenia i modlitw, przed relacjami, które wydają się bezpowrotnie zerwane jak porwane struny, przed długami, które rosną szybciej niż możliwości ich spłacenia, przed uzależnieniami, które trzymają w niewoli naszych bliskich jak niewidzialne więzy. O Matko, gdy czujemy się mali i bezradni wobec problemów tego świata, wobec wojen, które toczą się gdzieś daleko, ale których skutki odczuwamy w rosnących cenach i niepewności jutra, przypomnij nam, że Twój Syn przyszedł właśnie dla takich jak my, zmęczonych codziennością, obciążonych troskami, poszukujących nadziei w świecie, który czasem wydaje się pozbawiony sensu.
Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze. Niech Twoja obecność będzie nam przypomnieniem, że nigdy nie jesteśmy sami, nawet gdy wszystkie drzwi wydają się zamknięte, nawet gdy telefon milczy przez całe dni, nawet gdy czujemy się niewidzialni w tłumie ludzi. Zawsze możemy przyjść do Ciebie jak dzieci do swojej mamy, z całym swoim bólem, ze wszystkimi swoimi troskami, z naszymi małymi i wielkimi problemami, bo dla matczynego serca nie ma problemów małych ani wielkich, są tylko dzieci, które potrzebują pomocy. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Przyjmujemy to zaproszenie dzisiaj z całym naszym sercem, ze wszystkimi naszymi niedoskonałościami i słabościami. Przynosimy Ci nasze rodziny, te relacje, które są źródłem największej radości, ale także te, które sprawiają nam najgłębszy ból. Te małżeństwa, które przetrwały lata, ale teraz potrzebują odnowienia miłości. Te dzieci, które odeszły z domu i rzadko dzwonią. Tych rodziców, którzy postarzeli się i potrzebują naszej opieki, ale my czujemy się nieprzygotowani do tej roli. Błogosław nasze małżeństwa, Panie, aby miłość rosła każdego dnia jak drzewo, które pogłębia swoje korzenie i rozszerza korona. Aby cierpliwość i przebaczenie przeważały nad gniewem i rozczarowaniem. Aby słowa budujące były częstsze niż te, które ranią. Aby czas spędzony razem był cenniejszy od czasu spędzonego przed telewizorem czy telefonem. Błogosław nasze dzieci, chroń je przed złem tego świata, które czai się na każdym kroku, przed narkotykami, które obiecują ucieczkę, ale dają zniewolenie, przed fałszywymi przyjaciółmi, którzy prowadzą na złe drogi, przed pokusami internetu, gdzie można zgubić się na całe godziny, tracąc kontakt z rzeczywistością. Prowadź je ścieżkami sprawiedliwości, niech ich młode serca będą otwarte na Twoją miłość. Niech znajdują sens życia w służbie innym, a nie tylko w pogoni za przyjemnościami. Módlmy się za tych, którzy są chorzy w ciele. Niech Twoja uzdrawiająca moc dotknie ich zmęczonych członków. Niech ból ustąpi jak ciemność przed światłem poranka. Za tych, którzy cierpią na duchu, niech depresja, która okrywa ich umysły jak czarna chmura, zostanie rozpruszona przez promienną nadzieję Twojego zmartwychwstania. Za tych, którzy są w żałobie, niech pocieszenie Ducha Świętego otuli ich jak ciepły płaszcz matki. Niech wieczna pamięć o umarłych będzie źródłem siły, a nie tylko smutku. Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze.
Za tych, którzy szukają pracy, niech znajdą nie tylko zatrudnienie, ale godne zajęcie, które pozwoli im rozwijać swoje talenty i utrzymać rodziny z godnością. Za młodych ludzi, którzy podejmują ważne decyzje życiowe o wyborze partnera, o kierunku studiów, o miejscu zamieszkania, niech Twoja mądrość będzie ich przewodnikiem, a Twój duch podpowie im właściwe drogi. Ojcze, wiemy, że ten nadchodzący tydzień może przynieść próby, które przetestują naszą wiarę, jak ogień testuje złoto. Może przyjść dzień, gdy poczujemy się tak zmęczeni, że nie będziemy mieli siły na modlitwę. Może nadejść moment, gdy ktoś nas zawiedzie tak bardzo, że będziemy mieli ochotę zamknąć serce na miłość. Może pojawić się sytuacja, która zmusi nas do wyboru między tym, co łatwe, a tym, co prawe. Ale wiemy także, że ten tydzień może przynieść nowe możliwości, nowe błogosławieństwa, nowe powody do wdzięczności, o których dziś jeszcze nie wiemy. Może ktoś uśmiechnie się do nas w trudnym momencie i ten uśmiech będzie jak promień słońca w deszczowy dzień. Może otrzymamy telefon od przyjaciela, który już dawno nie dzwonił. Może znajdziemy rozwiązanie problemu, który nas martwił od tygodni. Pomóż nam dostrzegać Twoją obecność w małych rzeczach, Panie. W uśmiechu dziecka, które biega po podwórku, w życzliwym słowie sąsiada, którego ledwo znamy, w pięknie wschodu słońca, który możemy zobaczyć przez okno swojej sypialni, w aromacie świeżo parzonej kawy, w ciepłym posiłku przygotowanym przez kochającą żonę czy męża, w bezpiecznym domu, w którym możemy się schronić przed burzami zewnętrznego świata. Gdy będziemy stawać naprzeciw wyzwań tego tygodnia, przypomnij nam codziennie rano, że nie musimy walczyć o własnych siłach, że nie jesteśmy sami na tym trudnym polu bitwy życia. Ty jesteś naszą siłą, gdy czujemy się słabi jak trzcinę chwiającą się na wietrze. Ty jesteś naszą ostoją, gdy wszystko wokół nas się chwieje. Ty jesteś naszą nadzieją, gdy wszystkie ludzkie nadzieje zawodzą. Gdy poczujemy się słabi, gdy zabraknie nam odwagi, by postawić kolejny krok, Ty będziesz naszą mocą. Gdy zabraknie nam mądrości, by podjąć właściwą decyzję, gdy nie będziemy wiedzieli, w którą stronę pójść, Ty będziesz naszym przewodnikiem jak gwiazda na nocnym niebie. Gdy ogarnie nas smutek, gdy łzy będą płynąć po naszych policzkach, Ty będziesz naszym pocieszeniem. Zetrzyj każdą łzę, jak czuła matka. Duchu Święty, napełnij nasze serca pokojem, który przewyższa wszelkie ludzkie rozumienie, pokojem, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych, ale płynie z głębokiej ufności, że Bóg ma kontrolę nad wszystkim. Niech ten pokój będzie jak ciche jezioro w burzliwy dzień, jak bezpieczna przystań w czasie sztormu, jak światło świecy w ciemnym pokoju, Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze. Uwolnij nas od potrzeby kontrolowania wszystkiego, od niepokoju o jutro, które jeszcze nie nadeszło, od żalu za wczoraj, które już nie wróci. Naucz nas żyć w teraźniejszości, znajdować radość w tym, co mamy dzisiaj, a nie smucić się tym, czego nam brakuje. Nie porównywać naszego życia z życiem innych, które widzimy tylko z zewnątrz. Matko Najświętsza, gdy będziemy podejmować trudne decyzje w tym tygodniu, gdy będziemy stać na rozdrożu i nie będziemy wiedzieli, którą drogę wybrać, bądź naszą matczyną radą. Gdy będziemy czuli się zagubieni w labiryncie codziennych obowiązków, prowadź nas do swojego Syna, który jest drogą, prawdą i życiem. Gdy będziemy doświadczać pokus, które mogą nas odwieść od właściwej drogi, wzmacniaj naszą wiarę swoją nieustanną opieką. Ty, która zachowywałaś wszystkie słowa w swoim sercu, przemyślając je w ciszy nocy, naucz nas słuchać głosu Boga w ciszy naszych serc pośród zgiełku codzienności. Naucz nas kontemplacji, umiejętności zatrzymania się i wsłuchania w to, co Bóg chce nam powiedzieć przez wydarzenia, ludzi, okoliczności naszego życia. Panie, dziękujemy Ci za dar wiary, który pozwala nam widzieć Twoją miłość nawet w trudnych chwilach, nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego rzeczy dzieją się tak, a nie inaczej. Dziękujemy za nadzieję, która pozwala nam iść naprzód nawet wtedy, gdy droga wydaje się ciemna i niepewna, gdy nie widzimy końca tunelu, przez który przechodzimy. Dziękujemy za wspólnotę wiary, za naszych braci i siostry w Chrystusie, którzy dzielą z nami tę duchową podróż, którzy modlą się za nas, gdy nam brakuje słów, którzy wspierają nas, gdy słabniemy. Dziękujemy za kapłanów, którzy nieustannie celebrują Eucharystię, dzieląc z nami ciało i krew Chrystusa. Za siostry zakonne, które poświęciły swoje życie modlitwie i służbie najbardziej potrzebującym. Za wszystkich misjonarzy, którzy niosą światło Ewangelii do najodleglejszych zakątków świata, czasami ryzykując własne życie. Dziękujemy za rodziców, którzy przekazali nam wiarę nie tylko słowami, ale przede wszystkim własnym przykładem życia. Za dziadków, którzy nauczyli nas pierwszych modlitw, którzy opowiadali nam historię świętych, którzy pokazali nam, że wiara to nie tylko niedzielne pójście do kościoła, ale sposób na całe życie. Za nauczycieli, którzy kształcili nie tylko nasze umysły, ale także nasze charaktery. Módlmy się teraz słowami, których nauczył nas sam Pan Jezus, modlitwy, która jednoczy wszystkich chrześcijan świata.
bez względu na język, kulturę czy narodowość. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. A teraz zwróćmy się do Matki Najświętszej, która jest naszą pośredniczką i opiekunką, naszą matką w porządku łaski, modląc się słowami anielskiego pozdrowienia, które Archanioł Gabriel skierował do niej w Nazarecie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oddajmy też chwałę Trójcy Przenajświętszej, Bogu w trzech osobach, ale jednej istocie, tajemnicy, której nie pojmujemy rozumem, ale przyjmujemy sercem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jako była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze. I teraz, gdy nasze serca są przepełnione pokojem i ufnością, gdy czujemy obecność Boga w tej świętej chwili modlitwy, zwróćmy się do naszej Królowej i Matki słowami tej wspaniałej, starożytnej modlitwy, która niesie pocieszenie wiernym od setek lat. Pozdrawiamy Cię, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza. Pozdrawiamy Cię. Do Ciebie wołamy, wygnani synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc w tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, oczy Twoje miłosierne ku nam zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Amen. Moi najdrożsi bracia i siostry w Chrystusie, gdy wychodzimy z tej świętej chwili modlitwy, niesiemy w naszych sercach pokój Chrystusa i opiekę Matki Najświętszej. Nie jesteśmy już tymi samymi ludźmi, którymi byliśmy na początku tej modlitwy.
Coś się zmieniło w naszych sercach, jakiś lęk został uspokojony, jakaś nadzieja została wzmocniona, jakaś rana została zahojona przez miłość Boga. Niech ten nowy tydzień będzie dla nas czasem wzrostu w wierze, która nie jest tylko intelektualnym przekonaniem, ale żywą relacją z Bogiem. Czasem pogłębienia nadziei, która nie jest tylko optymizmem, ale pewności, że Bóg ma dla nas dobre plany. Czasem rozwoju miłości, która nie jest tylko uczuciem, ale decyzją o służeniu drugim, nawet gdy to kosztuje. Niech każdy dzień tego tygodnia przyniesie nam nowe powody do wdzięczności. Może będzie to telefon od przyjaciela, może nieoczekiwana pomoc w trudnej sytuacji, może po prostu piękny zachód słońca, który przypomni nam o pięknie Bożego stworzenia. Niech przyniesie nam nowe możliwości służenia innym. Może będzie to okazja, by wysłuchać kogoś, kto potrzebuje naszego czasu, może możliwość pomocy sąsiadowi, może po prostu uśmiech skierowany do nieznajomego. Niech każdy dzień będzie nowym doświadczeniem Bożej miłości. W małżeństwie, gdy zobaczymy troskę współmałżonka, w rodzicielstwie, gdy dostrzeżemy, jak bardzo nasze dzieci nas potrzebują, w przyjaźni, gdy ktoś okaże nam bezinteresowną życzliwość, w pracy, gdy będziemy mogli wykorzystać nasze talenty dla dobra innych. Pamiętajmy każdego dnia, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach z codziennością. Chrystus idzie z nami każdego dnia, w każdej chwili, w każdej sytuacji, w autobusie do pracy, w kolejce w sklepie, w trudnej rozmowie z szefem, w bezsenną noc przy chorym dziecku, w chwilach radości i w momentach smutku. Matka Najświętsza otacza nas swoją macierzyńską troską, jak niewidzialna, ale realna obecność, która nas chroni i prowadzi. Duch Święty mieszka w naszych sercach jako źródło siły, mądrości i pocieszenia. Gdy nadejdą trudne momenty w tym tygodniu, a być może nadejdą, bo takie jest życie na tej ziemi, nie będą to momenty, w których Bóg nas opuścił. Będą to raczej chwile, gdy nasza wiara będzie mogła się pogłębić, gdy nasza miłość będzie mogła się oczyścić, gdy nasza nadzieja będzie mogła się wzmocnić. Przypomnijmy sobie wtedy słowa tej modlitwy, słowa ufności i pokoju, które dziś wypowiedzieliśmy. Niech nasza wiara będzie mocniejsza od lęku, który często paraliżuje nasze serca. Niech nasza nadzieja będzie jaśniejsza od wątpliwości, które szepczą nam, że Bóg nas nie słyszy.
Niech nasza miłość będzie większa od wszystkich problemów, które możemy napotkać na swojej drodze. Zostawmy ufam Ci, jeśli wierzysz, że Bóg przygotowuje dla Twojego życia to, co najlepsze. A teraz, moi drodzy, zapraszam Was do podzielenia się swoją wiarą w komentarzach. Jeśli te słowa dotknęły Waszych serc, jeśli poczuliście pokój i nadzieję podczas tej modlitwy, jeśli Duch Święty przemówił do Was przez te słowa, dajcie świadectwo swojej wiary. Napiszcie z ufnością: ufam Ci, Panie, albo Pan jest moją światłością i zbawieniem, albo po prostu dziękuję Ci, Boże, za Twoją miłość. Niech wasze świadectwa wiary będą źródłem pocieszenia i nadziei dla innych, którzy mogą oglądać to nagranie w trudnych momentach swojego życia. Niech wasze słowa będą jak małe świeczki, które rozświetlają ciemność, jak kropelki rosy, które orzeźwiają spieczone serca. Pamiętajcie, że każde słowo wiary, które napiszecie, może być odpowiedzią na modlitwę kogoś, kto w tej chwili przeżywa kryzys. Może być znakiem nadziei dla osoby, która myśli, że Bóg o niej zapomniał. Może być potwierdzeniem dla kogoś, kto wątpi, czy jego modlitwy mają sens. Bądźcie światłem dla innych, tak jak Chrystus jest światłem dla was. Bądźcie solą ziemi, która nadaje smak życiu wokół was. Bądźcie pocieszycielami, tak jak Duch Święty jest waszym pocieszycielem. To jest wasze powołanie jako chrześcijan. Nieść nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, nieść miłość tam, gdzie panuje nienawiść, nieść pokój tam, gdzie panuje wojna. Niech Bóg błogosławi was i wasze rodziny, teraz i zawsze, w tym tygodniu i przez wszystkie dni waszego życia. Niech anioł stróż strzeże waszych kroków na każdej drodze, którą będziecie szli. Niech Matka Najświętsza prowadzi was bezpiecznymi ścieżkami, gdy będziecie podejmować trudne decyzje. Niech Duch Święty napełnia wasze serca pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie, radością, która nie zależy od okoliczności, miłością, która nie zna granic. Idźcie w pokoju Chrystusa, niosąc Jego światło wszędzie tam, gdzie was zaprowadzi życie. Niech wasze życie będzie żywą modlitwą, waszą służbą innym niech będzie wyrazem wdzięczności Bogu. Wasze słowa niech będą słowami pokoju i nadziei. A gdy ten tydzień się skończy, niech będziecie mogli powiedzieć jak święty Paweł: dobry bój walczyłem, bieg ukończyłem, wiarę zachowałem. Amen.